Ale nie, przestań.
Dziękujemy, że wspólnie z nami Państwo rozpoczynają nowy tydzień. Poniedziałek, dzisiaj ostatni dzień tak naprawdę zimy, od jutra wiosna i to ta kalendarzowa, dzisiaj nawet astronomiczna, zacznie się rzekomo 22:34 chyba, tak dokładnie ujmując sprawę.
Dopiero?
Dopiero. I a propos tej wiosny, mieszkania, kredyty mieszkaniowe, inwestycje w nieruchomości to jest zawsze gorący temat. A propos gorący jak Hiszpania, bo to o Hiszpanii mówi się, że ten kraj przeżywa ogromny boom, jeśli chodzi o zakup nieruchomości, zwłaszcza przez Polaków, tam kilkudziesięcioprocentowe wzrosty.
Słońce hiszpańskie.
I teraz pytanie, czy takie mieszkanie, apartament na Costa del Sol to jest lepsza inwestycja niż mieszkanie, nie wiem, w Warszawie czy w Krakowie?
I jak się spojrzy za okno dzisiaj i trzeba czekać jeszcze na tę wiosnę kalendarzową, ale taką prawdziwą, kiedy poczujemy, że jest ciepło, to tak, myślę, że to jest <laughs> warte rozważenia. Jak się sprawy mają na rynku nieruchomości w Hiszpanii? O tym porozmawiamy z ekspertami. W studiu gościmy Piotra Semeniuka, eksperta do spraw nieruchomości. Dzień dobry, witamy serdecznie, a poprzez Skype'a mamy możliwość i przyjemność połączyć się z panią Anną Milewską, niezależnym doradcą kupujących, ekspert nieruchomości zagranicznych i łączymy się prosto z Alicante.
Dzień dobry, panie Piotrze.
Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry Pani Katarzyno, Panie Macieju, cała przyjemność po mojej stronie.
Pani Anno, to kłaniamy się. A, bardzo nam miło.
Miło nam.
Od razu sprawdzamy, jaka pogoda w Alicante, żeby podtrzymać ten argument pogodowy.
Jeszcze się rozpoczyna, ale w południe obiecuję 25 stopni.
I dziękuję.
Więc już to wiosna pełną, tak.
I to jest ten argument, który przeważył
Mamy to.
Przysyłam do Was i do naszych telewidzów to słońce.
szale. Mamy to.
To nie widać, ale myślę, że poczują.
Pewnie, że tak.
Wysyłam do Was piękne, gorące słońce prosto z Hiszpanii.
A my garściami przyjmujemy i bardzo dziękujemy.
Bardzo dziękujemy.
Proszę łapać, Pani Katarzyno, proszę łapać.
Ale właśnie pogoda to jest jeden z tych argumentów, dla których Polacy decydują się, aby zmienić miejsce zamieszkania na stałe albo sezonowo, ale nie tylko, również ceny nieruchomości, które są bardzo atrakcyjne, a nawet porównywalne z tymi tu w Polsce.
Pani Anno, czy jeszcze są atrakcyjne, czy już nie są atrakcyjne, bo już taki boom zrobił się na te nieruchomości w Hiszpanii, że niestety ceny poszły tak w górę, iż należy się teraz zastanowić, czy to jest dobry pomysł. Jak to wygląda naprawdę?
To prawda, ten boom jest, ale to nie mówmy o naszych Polakach, to że tylko takie nieruchomości, które są porównywalne z Polską w cenach, bo bardzo dużo to Polaków szuka nieruchomości w dużo lepszym standardzie niż te, co są pokazywane w mediach, czyli te najtańsze, powiedzmy do 100 tysięcy, nie tylko Costa del Sol, ale też Costa Blanca, Walencja, Costa Brava, Barcelona, tak?
Mhm. Mhm.
Tutaj jest wszędzie słońce.
I tutaj szukają, ale też bardzo dużo Polaków, nie tylko inwestycyjnie, bo inwestycyjnie Hiszpania była atrakcyjna od zawsze. Od zawsze i przed pandemią, tak, odkąd ja mieszkam w Hiszpanii, tak, przed rokiem 2010, był wcześniej też kryzys i była Hiszpania, no zawsze Hiszpania, wiadomo, tak, tym się kojarzy, ale dużo Polaków się przeprowadza po to, żeby mieszkać i wcale w nie gorszym standardzie, a nawet lepszym, bo z widokiem na morze, na piękny widok tu w Hiszpanii i chcą taki sam standard tutaj osiągnąć.
Mhm.
I to są już nieruchomości w porównywalnym standardzie, jeśli mówimy o apartamentach. Na Mokotowie, to na Wilanowie, w tych takich prestiżowych warszawskich dzielnicach, więc tam są ceny już 500 tysięcy euro, tak, i do góry wzwyż. Tak, żeby mieć taki standard i żyć z całą rodziną, tak.
Mhm. Czyli porównując ceny, to nie jest znowu takie wielkie halo i nie jest to taka wielka różnica, zwłaszcza jeśli chce się mieć ten komfort. Ale mamy takie twarde dane na temat tego, jak bardzo opłacalne są te inwestycje w nieruchomości w Hiszpanii dokładnie.
To znaczy, jeśli chodzi o taką czystą opłacalność pod kątem zwrotów, no to ciężko jest uzyskać takie zwroty jak w Polsce, choćby dlatego, że rynek najmu jest troszeczkę jednak lepiej rozbudowany w Hiszpanii czy w ogóle na południu Europy i też nie po to się te nieruchomości kupuje, żeby je wynajmować, tak? Więc jakby czysty zwrot zainwestowanych pieniędzy w Polsce cały czas można mieć jeszcze o wiele, o wiele lepszy, dwu, nawet trzykrotnie większy.
Mhm.
Natomiast no, zupełnie z innych powodów ludzie przede wszystkim kupują nieruchomości w Hiszpanii, czy w Portugalii, czy we Włoszech, bo ten aspekt inwestycyjny i zwrotowy jest mniej istotny.
Kupują tam.
Najczęściej, to pani też może potwierdzić, ale zakładam, tutaj akurat nie ma danych, ale moja intuicja mówi mi, że najczęściej te nieruchomości będą stały puste, tak? Je oczywiście można wystawić na najem, czy nawet na Airbnb, jeśli dana gmina czy miasto na to pozwala.
Mhm.
Są firmy w Hiszpanii, które się w tym specjalizują. No ale ludzie jakby doceniają to, że ta nieruchomość stoi, że można w każdej chwili do niej pojechać. Wojna też wiele zmieniła, tak?
To też jest, to też właśnie to komfort, to nasz Polaków, że nie możemy sobie pozwolić na to, żeby być w Hiszpanii, a nie tylko posiadać tą nieruchomość i ją wynajmować, żeby pracowała.
Bo... Mhm.
Polacy już mają ogromne zasoby, tak, jest duża grupa przedsiębiorców, teraz marketing online, tak, pakujemy walizki, laptopa, dzieci pod pachę, że tak powiem. Szkoła prywatna i możemy być, czy możemy przyjeżdżać sobie, tak jak właśnie pan powiedział, choć wynajem krótkoterminowy cieszy się dużym tak samo zaangażowaniem ze strony tych, co tym rynkiem sterują, że tak powiem, ale też ze strony turystów, tak, ze strony ludzi, którzy chcą na miesiąc, na dwa, trzy też przyjechać do Hiszpanii, popatrzeć, czy opłaca mi się tu kupić, czy chcę kupić, czy poczuję tą Hiszpanię, czy nie poczuję ten klimat, bo klimat od razu każdy poczuje, ale trzeba tą kulturę.
Mhm.
O, to trzeba zrozumieć.
Jeszcze tak zrozumieć. A proszę powiedzieć, czy lepiej kupować z rynku wtórnego, czy nowe nieruchomości, nową inwestycję?
To wszystko zależy. To trzeba zadać pytanie nie podstawowe. Po co nam ta Hiszpania? O, bo dlaczego Hiszpania? To wszyscy wiemy, ale ja zawsze zadaję kupującemu, po co tobie ta Hiszpania, tak? Co ma przynieść? I teraz, jeśli będzie to stricte pod wynajem, jak najbliżej morza i wtedy ta ilość tych nieruchomości jest ograniczona, więc to musi być jak najbliżej morza. Jeśli dla siebie, tak, wszystko zależy od budżetu. Jeśli chcemy mieć w nowym standardzie, trzeba też powiedzieć, że nieruchomości krótko z rynku wtórnego zupełnie inny standard. W Polsce mamy to wszystko, homestagerzy pracują, fotografowie, wszystko u nas w Polsce, tak, bo ja ciągle jestem z Polski sercem, tak, jest wszystko to na tip-top.
Mhm.
W Hiszpanii jest pięknie wszystko otoczenie, ale kupujemy lokalizację, widok, nie to co w środku, jeśli chodzi o rynek wtórny. Więc zawsze mówię, proszę zamkniętymi oczami, tu proszę chłonąć dookoła, trzeba przearanżować, zmienić, tak?
Odświeżyć, tak.
Tak. Jeśli chodzi o deweloperski rynek, Pani Katarzyno, to wszystko jest takie, wchodzimy, Hiszpanie są wygodni. Wchodzimy i mamy. Ścian nie trzeba tynkować, robić, tak, wszystko jest gotowe, łazienki, jest sprzęt AGD, meble, oświetlenie, wszystko już tutaj deweloper o nas tutaj to zadbał.
Czyli pani Anno, na dobrą sprawę wchodzimy z walizkami i mieszkamy, i odpoczywamy, i czujemy tę Hiszpanię.
Oczywiście, oczywiście, tak.
My zapominamy też o tym, może nie zapominamy, ale to jest gdzieś dopiero z tyłu głowy, że trzeba jeszcze później utrzymać to mieszkanie, że są...
No właśnie, tak i są opłaty, są podatki.
Mhm.
Troszkę innymi prawami się rządzi rynek, czy to w Hiszpanii, czy to w Portugalii. W Polsce jakby nie było, ja wiem, że ludzie narzekają, ale cały czas podatki od nieruchomości są stosunkowo niskie, tak?
Mhm.
To w zasadzie jest same podatki od nieruchomości, te takie płacone co roku, z tego co ja patrzyłem, no to w Hiszpanii mogą być nawet dwu-, trzykrotnie wyższe niż w Polsce. To nie są jakieś duże kwoty, tak, bo to idzie w okolice 1-2% wartości nieruchomości zwykle rocznie.
A te comiesięczne opłaty?
Ale jednak.
To są te comiesięczne, ale ja mówię o podatku od nieruchomości, tak?
Tak.
A trzeba się przygotować także na inne podatki, na przykład to, co u nas się nazywa PC-em, czyli podatkiem transakcyjnym. No w Polsce jest na poziomie 2%, a w wypadku kupna od dewelopera w ogóle nie ma PC-u, tak? W Hiszpanii ten PC jest... No właśnie, dokładnie, to
16% trzeba dołożyć, tak, do tego, co chcemy,
Do ceny.
jest kilkanaście procent.
żeby mieć nieruchomość, plus koszty potem utrzymania.
Mhm.
Oczywiście nie ma czynszu, nie ma ogrzewania, bo jest pięknie, słonecznie, nawet zimą, no wieczorami trzeba się dogrzać, tak?
No właśnie.
Są takie 2-3 tygodnie zimą. Ale generalnie jest ciepło, tak, ale koszty utrzymania są zupełnie inne. I to nie jest kupić nieruchomość, dlatego ja zawsze wychodzę do tego podstawowego pytania, po co ta Hiszpania? Czy wynajmujesz, czy chcesz mieszkać? Więc potem dochodzi koszt szkoły prywatnej, tak, i podatków. To, na dzień dobry Rezydentem podatkowym będziesz czy nie będziesz, tak? A ja nie wiem, czy będę żył. Urząd Skarbowy to już na pewno będzie wiedział, tak?
Pani Anno, to są tematy na kolejne nasze spotkanie i dobrze może, że nie wyczerpiemy dzisiaj wszystkich tematów związanych z zakupem nieruchomości.
Więc to nowo. To jest nie do wyczerpania temat, panie Macieju, nie do wyczerpania.
Właśnie, więc już teraz umawiamy się na kolejną naszą rozmowę, dobrze?
Oczywiście, oczywiście.
Super.
Super, bardzo dziękujemy.
Panie Piotrze, z panem też oczywiście.
Dziękuję bardzo. Tak.
Rewelacyjnie. A państwu, no właśnie, do państwa należy teraz zadanie, po co ta nieruchomość? Trzeba się zastanowić i dopiero później ewentualnie działać. Tak jest.
A już teraz zapraszamy Państwa na czerwony dywan.